Stop totalitaryzmom. Bardzo dużo osób. Upamiętniliśmy się te osoby, które cierpiały podczas stanu wojennego, no ale także wspomnieliście o tym, co dzieje się teraz w Polsce.
No trudno, przywołując datę 13 grudnia, również nie odwoływać się do 13 grudnia z 1981 roku, nie przywoływać 13 grudnia 2023 roku, kiedy Donald Tusk powrócił do władzy. Dla nas tutaj zgromadzonych Donald Tusk i jego władza to jest synonim niszczenia państwa polskiego, niszczenia polskiej suwerenności, realizacji niemieckich interesów i realizacji wielkich, może szerzej nawet interesów rosyjsko-niemieckich w Europie. Jest to okres degeneracji, niszczenia polskiej praworządności. Tak więc tutaj wspominając tych, którzy walczyli o Polskę niepodległą, stawiając opór komunistycznemu dyktatowi w 1981 roku, jesteśmy również tutaj po to, żeby sprzeciwić się Donaldowi Tuskowi, powiedzieć mu, że idziemy po niego. Idziemy po niego dlatego, że my chcemy Polski wolnej, niepodległej i suwerennej. Że idziemy po niego dlatego, że chcemy Polski wspaniałej dla naszych dzieci. Myślę, że tutaj w przemówieniach zgromadzonych to bardzo mocno wybrzmiało.
A panie Robercie, czy pan widzi jakieś analogie między Polską obecną a Polską PRL-u, Polską komunistyczną? No bo przecież mieliśmy siłowe przejęcie mediów, mieliśmy przejęcie prokuratury. Czy historia się po prostu nie powtarza?
Ja rozpoczynając tutaj swoje przemówienie powiedziałem, że Pan Bóg ma poczucie humoru. W tym sensie, że ten jeden 13 grudnia z 81 i ten 13 grudnia z 2023 roku jednak bardzo mocno się z sobą łączą. Tamta tyrania władzy komunistycznej, prosowieckiej ma wiele wspólnego z tą tyranią, która dotyka nas dzisiaj. Również ta tyrania w tej chwili doprowadza do tego, że zamyka opozycję do więzień, szykanuje ludzi, straszy. Oczywiście okoliczności się trochę zmieniły, sposoby walki również się zmieniły. Dzisiaj medialnie się zaszczuwa ludzi, dzisiaj ludzie umierają po przesłuchaniach, dzisiaj ludzie dostają zawałów serca, dzisiaj ludzi się szuje w mediach, w internecie, dzisiaj odbiera im się godność, wykorzystując chociażby prokuratury czy sądy. Tak więc tych analogii dostrzegamy bardzo, bardzo wiele. Ale chciałem powiedzieć, że to zagrożenie, z którym mamy dzisiaj do czynienia, nie wiem, czy jednak nie jest ciut większe niż tamto, które dotykało naszych ojców w 1981 roku. Dlatego, że w 1981 roku komuna była już u schyłku, u swego schyłku. Dzisiaj ten projekt Czwartej Rzeszy, czy superpaństwa, który się będzie nazywał Unia Europejska, a realizował niemieckie interesy, jest jakby wprowadzany. On jest dopiero przed nami, czy jesteśmy w trakcie jego wprowadzania. Tak więc zagrożenia, które stoją przed nami, są w mojej ocenie dużo większe, bo i narzędzia też zniewalania ludzi, zniewalania narodu polskiego są dużo większe niż wtedy. Tak więc tutaj byliśmy po to, żeby powiedzieć Tuskowi, nie dopuścimy do tego, będziemy walczyli o wolną, suwerenną i niepodległą Polskę.
Super, dzięki.
Dziękuję.